Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj to jest w sobotę na ulicach naszego pięknego miasta Koła wraz z panią Anną Majdą, kandydatką niezależną do Senatu z tego okręgu. Rozdawaliśmy ulotki naszym mieszkańcom i przeprowadzaliśmy z nimi różnego rodzaju rozmowy. Oprócz ulotek, jak i tych przemiłych rozmów, były różnie, również miłe gadżety, jak małe co nieco, które było przygotowane od pani Ani, ciasto drożdżowe, które się cieszyło wielkim zainteresowaniem. Przede wszystkim cieszymy się, że udało się nam z tyloma osobami porozmawiać, bardzo przyjaznymi, bo wiadomo, że zawsze takie wyjście na ulicę jest różnie odbierane, ale okazało się, że ludzie są zainteresowani, nie ma tego pośpiechu, chcą chętnie porozmawiać i dlatego też tutaj jesteśmy. Na pewno następna możliwość. Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo. Jak widzicie Państwo, nawet z samochodów nam kiwają i nas zachęcają do, do działania. Na pewno następne spotkanie nasze będzie na Jarmarku Kołskim. Jak wiemy, zawsze w pierwszy czwartek odbywa się taki jarmark. Będziemy chcieli porozmawiać z mieszkańcami naszego okręgu i tam na pewno nas również spotkacie. Poza tym też zaczynamy dystrybucję gazetek na tym rynku. Każdy z Was dostanie do domu e, informacje na temat mojej osoby, jak również pani Ani. I tu będziecie mogli się zapoznać. Tam jest też, możecie śledzić nasze portale facebookowe, tam jest nasz, nasze osoby są przedstawiane, można się z nami skontaktować, czy to przez Messengera, czy też inne komunikatory. Chętnie odpowiemy na wszystkie Państwa pytania. Może teraz oddam głos koleżance.
Mam przyjemność dzisiaj na ulicach miasta Koła tutaj spotykać się z mieszkańcami. Na co dzień jestem lekarzem ortopedą w Turku i niektórych z tych przechodniów nawet byli to moi pacjenci ze szpitala, więc normalnie pracuję w szpitalu. Nie zamierzam z pracy w szpitalu rezygnować, bo takie są głosy, że jak będę senatorem, to już nie będę pracowała. Absolutnie dementuję takie informacje, ponieważ ja pracuję tutaj w placówkach publicznych, bo poprzednio mieliśmy też lekarkę, senatorkę, ale pani senator pracuje w Warszawie, nie leczy pacjentów z naszego okręgu, a ja od początku mojej kariery i nie zamierzam tego zmieniać, pracuję tutaj dla ludzi tego, tego rejonu i pragnę dać tutaj swoją osobę jako najlepszego kandydata dla tego okręgu.
Tak.
Dlaczego wyborcy powinni zagłosować właśnie na pana i na pani osobę?
Może zaprośmy najpierw Ania, niech powie.
Ja już wstępnie, już w poprzedniej wypowiedzi powiedziałam, dlatego że jestem stąd, znam problemy realne mieszkańców, żyję tutaj, pracuję z pacjentami, z osobami, spotykam się o różnej majętności. Pacjenci wbrew pozorom tego, co mówi telewizja, narzekają na Bardzo słabe emerytury, narzekają na drogie leki, e, proszą o najtańsze leki, które ma, są, e, które powinnam tym pacjentom i staram się wypisywać tak, żeby jak najmniej obciążać ich. E, Pragnę również e, kraju bez afer, kraju w Unii Europejskiej, kraju, gdzie pieniądze publiczne nie są marnowane. To jest najważniejsze dla mnie.
Super. Tak też, też pani Anna wspomniała, ja również jestem z tego regionu, większość z państwa mnie zna, jestem prezesem obecnie Wodociągów Kolskich. Rozbudowałem w tej chwili tą firmę, przeskoczyliśmy dekadę, mówiąc szczerze, w bardzo krótkim czasie. Jesteśmy, mamy nowy skok technologiczny, mamy najnowocześniejszą oczyszczalnię, przeróbkę osadu. Jesteśmy za-, zakładem niskoemisyjnym i stwierdziłem, że te wszystkie umiejętności, te możliwości, które ja mam, chciałbym wykorzystać również w pracy parlamentarnej. I ta sama sytuacja, co u pani Ani, też nie zamierzam rezygnować z pracy zawodowej, gdyż dobrze się czuję, mam tu jeszcze wiele zadań do skończenia. Można być posłem niezawodowym, pomagać temu miastu, pomagać rozwijać się miastu, a jednocześnie pracować tutaj jako prezes. Też mi się nie podoba co, to, co do, do tej pory się dzieje. My mamy w tej chwili też sytuację taką, że w historii jeszcze tego miasta nie było, żeby był poseł pochodzący z Koła. Ja jestem taką osobą, która się w Kole urodziła, większość życia spędziła w Kole, w tej chwili pracuję w spółce kolskiej, więc myślę, że to się na pewno przyda i dlatego też moje hasło głosuj na człowieka, nie na partię, bo liczę na wszystkich. Spotkałem się i z osobami, które są po przeciwnej stronie, jak gdyby barykady i wspierają tamte ugrupowania, ale stwierdziły, że taką osobę jak ja warto wesprzeć i na to na pewno liczę. Wracając tutaj, jeżeli chodzi o panią Anię, ja również może ona liczyć na mój głos. Jest przedstawicielem Paktu Senackiego, co najważniejsze, jest to osoba bezpartyjna, poparta przez wszystkie ugrupowania opozycyjne i to jest największy plus dla tego okręgu. Będziemy mieli wreszcie lekarza, który jest stąd, tu nadal działa, a nie kogoś, kto w Warszawie, mówiąc szczerze, pani Budner, która tu była panią, sen-, panią senator, przez dwie kadencje nikt tutaj nie widział i do tej pory jej nie widzimy. Więc postawmy na panią Anię. Co najciekawsze, też zobaczcie państwo zbieżność nazwisk, pani Majda, pan Gajda, pani ostatnia na liście do Senatu, ja na ostatniej liście trzeciej drogi, liście numer dwa, więc liczymy na państwa głosy.
Powodzenia podczas zbliżających się wyborów.
Bardzo dziękuję.
Wszystkiego najlepszego.
I do zobaczenia na jarmarku w czwartek.
Dziękuję, co do zobaczenia wkrótce.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.